Nie rzucę sety.
Ostre gówno.
A czyli tutaj też ma znaczenie gałka do góry.
No na ciężarek nie da rady na tym padzie na pewno. Bo tutaj nie będzie dało A robić.
Ej, ile tutaj? trzydzieści czy czterdzieści pięć?
trzydzieści pięć.
Daj spokój, tu i tak stówki nie trafisz.
Pomijajcie.
Idź po kanapki.
No. Kurwa. Próbuję.
Co to było? Co to było?
Let's go!
Oj, daleko.
Oj, speed teraz będzie dramatyczny.
Ale kurwa.
No jak to nie jest kurwa stówka, nie?
Jak to nie jest jak perfect angle z perfect speed, kurwa, czwarte miejsce. Chuj mi w dupę, pewnie piąte, bo Majsi jeszcze.
Nie, to było dramat.
Nie, to jest chuj do dupy, widzowie, to jest nic, to jest nic.
Nie, dramat.
Dobra, Napcia, my między sobą gramy, co?
Nie podrywaj jej.
Ale oni no life ją w to.
Ej, kurde!
Lepiej nie dam!
Lepiej też nie dam.
Leci, leci, kurwa, mały, leci!
Rekord świata!
Spalił. I tak Pisikela gorzej niż Majsi.
No co to jest? Co to jest? Co to jest?
Dwa centymetry!
Ja pierdolę, nie.
Ty, ale dwa centymetry to jest chuj dużo, mieć osiemnaście, a szesnaście na przykład.
A co, brakuje ci trochę?
Oj, zjebałem.
Faul jeszcze.
Dawaj, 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 dopchnij to!
Jak faul?
Ja tego nie rozumiem.
Kurwa.
Pierdoliłem.
Pisiek, ale nie za mocno.
Aj, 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 aj.
Nie no, lepiej nie będzie, to już jest koniec.
Nie jest kolorowo. Co to za nabieg z fiuta? A to, to, to kurwa, szkoda rzucać.
Ej, spalony, ale to by było pierdolnięcie, matko jedyna.
Ja pierdolę, ja też spalony.
No mówię, to a tu jest rozjebane na tym padzie.
O, wszyscy spalony.
Mergani, co jest z tobą?
No coś nie mogę sety zajebać.
Kurwa ma.
Oj, spalony, śmieć jebany.
Kurwa, trzydzieści sześć.
Ale gówno rzucam, no masakra.
Tak. Hashtag Żydziu tak zwany był.
Dziękuję, żaba.
Kurwa mać.
Kurwa! Dobra, idź, bo nie rzuciłem przez ciebie.
Co jesz, Majsi?
Zapiekankę. Bo mi cukier spadł.
Smacznego.
Aha.
trzydzieści cztery spalone, chuj mi.
trzydzieści cztery spalony.
Aj, chuj.
I faul.
Kurwa, spaliła?
Jebać to.
Nie, no to jest nie, to, to, to jest nie.
O dwa centymetry. No, no nic, no.
Wszystkie po dziewięćdziesiąt dziewięć i chuj.
No patrzcie, kurwa, setkę zajebałem i
Mm.
Ale jak krzywo, kurwa, przecież daję do góry tą gałkę, kurwa, krzywo, kurwa.
mam chuja w dupie. No krzywo, krzywo.
No jak krzywo?
Tak zwany serdelek.
U.
Gówna chuj.
Czekamy się prostego rzutu, no tak.
W imię Ojca, Syna, Ducha Świętego. Amen.
I tam chujowy kąt był. Tylko raz dobry kąt miałem. Dobra, triple jump.
Oj, tego nie umiem.
No tu będzie wstyd, kurwa, legendarny.
Elo Matis.
Dawać, dawać, panowie.
Eee, dawać, kurwa, ty.
Pomijamy, pomijamy, no.
No tak, do góry.
Triple jump!
Trzy razy.
Panowie.
Wy jesteście dobrzy w tym, bo ja nie umiem trzy razy tego samego kurwa kliknąć.
O kurwa, ale speed zjebałem.
O, lipa.
O nie.
Zajebiste kąty miałem, tylko speed, kurwa, z pizdy.
Gówno.
O kurwa, i ty...
Chujnia. Chujnia. Elo Zawiski.
Jakbyśmy skakali R L, to byśmy, kurwa, do piasku nie doskoczyli.
Po chuju bez.
No sądzę, że przy drugiej próbie na tą jedną nogę byś się wypierdolił.
Ej, no tragiczne nabiegi robię.
Kurwa chujowo.
Ja nie wiem.
Kurwa, miałbym dobry bieg.
Trochę dalej?
To by dobrze było.
Spalony?
Paliłeś.
Kurwa! Ja! Nie!
Kurwa, nie przeżywaj, stary! Aż mi się przykro zrobiło.
Kurwa! Ostatnim szpikulcem dotknął.
Nie.
O Boże. O Boże.
Daję trzy razy tak samo, kurwa. Raz za wysoko, raz za nisko, raz
Uuu.
Lipa.
a...
<laughs> Tak.
Ej, mi szóst...
W ogóle.
A trzy razy tak samo, kurwa, klikam.
Ja pierdolę.
Ej, mi, mi szóstkę y, niby sczytało, kurwa. Od samego dołu. Ja nie wiem, co jest z tym.
pięć centymetrów.
Nie no, zjebał się jeszcze speed na sam koniec.
Dobra, to źle sczytuję, ta
Kurwa.
Wjebałem.
dziwka jebana.
Tak. Tu ci przyznam plus jeden.
Mega.
E, gorzej.
Lipa, lipa. Elo, Siekson. No, jakby był speed normalny, to może było.
A czasami jakoś inaczej ten speed się nabija.
Nie ma
Kurwa, lepiej?
Nie, kurwa, kurwa.
chuja.
A, spalony.
Ja pierdolę, no wyjebał osiemnaście, nie?
osiemnaście zero pięć.
Uciekłem mu! A bo ty to teraz zajmą osiemdziesiąt siedem, kurwa, tak!
To jest.
Ja bym był przed tobą jeszcze?
Tak!
Tak.
Ja
O Jezu, jaka gałka
Co to było? Ej!
Ni chuja.
Ej!
zjebana.
Dobra, mój kontuzję dostał w połowie biegu, co się stało?
W porządku.
Jest kurwą zwykłą.
Ej, dobra, jeszcze mnie sfaulował.
Ty to wyjebane
Ja
Jak do
chociaż na
pierdolę.
Piąte
koniec.
góry pierwsza gałka, no.
miejsce.
Nie.
Kurczu dostał mój śmieć.
Ale potężne są te wyniki.
Ale kurwa lipa.
Ech.
No nic, widzowie, tutaj,
Ty tu myślał, że będzie kolejne srebro.
tutaj będzie lipa.
<laughs>
Eee.
Tych wszystkich. Ej, co jest?
Could not connect to the
To jest.
No, coś
leaderboard server.
Not connect to the leaderboard.
wyjebało.
Ej,
Ale działa.
Tak.
wyjebało.
Oj.
Ale działa, idzie gry.
A ja wiem co, bo a dzisiaj Steam nie ma y, resetu?
Działa, działa.
W środę.
No, no jest, jest dzisiaj.
Wtorek na środę, no.
A, no jest.
Co to jest? To jest to samo co zawsze?
Tak, tylko z...
A. Tylko później musisz się prostować, bo, bo jest wolniej.
To nie jest szybsze? No.
Im później się wyprostujesz, tym lepiej.
Dobra, dzięki.
Trzy metry, kurde. Tu uwaga na główkę.
Oj, kurwa, tu będzie.
Nie, tutaj to nie ma szans. Tu jest gówno zawsze.
Czemu?
D H. Nie ma.
Gówno.
Omek, co jest z tobą?
Co trzeba zrobić, żeby dostać jedenaście punktów, mnie ciekawi, nie?
Sława Ukrainie dała najwięcej punktów. Dziękujemy.
Ja, ja nie wiem.
Elo, Bombito.
Ja nie wiem, ja w ogóle miałam, żeby dać w, jakby w dół gałkę i w lewo.
Jak w lewo gałę? Ty jesteś chora?
No był, no serio, było coś takiego. Pojebane.
Kurwo jebana!
Kurwa, ładne to było.
Na plecy.
Ale nie będzie dycha.
No, już.
Dobra, ten pedofil się kurwa utopił.
Aha.
Jebać cię ty kurwo brudna.
sto dwanaście Kuba zajebał, ja pierdolę.
Tu nie ma szans, widzowie, bo prędzej czy później tu jest decha i tak.
Jeszcze przyjdzie taki dzień, Seba, że zajebiesz tutaj takiego perfekta. Oj, chuj.
Widzisz?
Dobra, ja utopiłem mojego gościa.
No i zjebałem.
Ja utopiłem go.
Chuj.
Aha.
Nie no,
Ej, ja nie wiem, ja idealnie
Wracamy, wracamy.
Tytus tak nie będzie.
wskakuję, a tutaj jest gówno.
Wracamy, wracamy.
Jeszcze będę jechał po siano, więc nic powiedzieć obudzę.
Kurwa, next drugi, lecisz, bracie, ty.
O, o.
Nie, nie, to jest kurwa, te, teraz jest decha, bo jest na B już coś. To już widzę, że to jest pod deskę.
No.
Chujowo, no.
Kurwa mać.
Zjebałem.
Oj, oj, oj.
Tytus musisz poczekać, aż on najmocniej jakby będzie w dół. Na tej belce.
No.
Nie od razu.
A, okej.
Ja robię od razu i robię sto dwanaście. Ja nie czekam.
Next, czujesz?
No ja też, jak się pokazuje.
Czujesz ten, ten? Na karczyszku?
Nie no, to ja nie, nie jestem nastawiony, także na luzie.
Nie, no ja taką dech.
Ja się pojawia ikonka, klikam, nie patrzę nawet, co ziomek robi.
O, i to, o, to na Y jest zawsze, no teraz jest Y, to to jest pod dechę. <laughs>
<laughs> Na Y jak się obraca jest najgorzej.
No.
O kurwa, utopiłem go.
No, nie, nie, nie bezpośrednio, ale...
O Boże, po szóstce?
Kurwa, siódemki.
Aha, zajebiście. Walę dechę, dostaję sześć i pół. Walę bombę, kurwa, nawet nie krzy-, nie klikając lewego dostaję, kurwa, pięć i pół. Mega.
<laughs> No raczej, nie?
Zajebiści sędziowie, kurwa.
Corrupted.
Eee, tu.
Kurwa, to chujowo było ostatnio.
No co to?
O?
No i gówno
Oj.
Może będzie git?
wpadło, kurwa, do kibelka. Plum.
No i teraz dostałem cztery, nie?
siedem i pół mi dali za
Kurwa, dziewięć punktów.
Dobra, top dwa.
to.
Ja
siedem i pół mi za to
W drugiej brakło.
pierdolę.
dali.
W drugiej rundzie brakło pięćdziesięciu punktów.
A,
Nie ma tragedii.
ale przynajmniej, przynajmniej nie jestem ostatni.
Part.
Że na tym top dwa.
Ah.
Ale będzie sranie, o Boże.
Accept, accept.
Ta, ja też już czuję, że coś się właśnie szykuje.
Ja jem ziemniaki w sosie śmietanowym i popijam kolą.
Czekajcie.
O, ale będzie, kurwa, rewolucja październikowa.
Revolution.
Ciekawe, czy ten gulasz Magda Gessler nagra, nie?
Aha. <laughs> O Boże!
O, tu chujnia. O kurwa, tu jest.
Oj, chuj jest już.
Zobaczymy, kto najlepiej umie trzymać kopyto, kurwa.
Wołać starą?
Na, na, napad na bank.
Beata by tu dobrze poleciała.
Ta Beatka by była tu dobra.
<laughs>
Kurwa, zapomniałem, którym się strzela.
Ale odjebałem chujnię.
To... Kurwa, co ja zrobiłem?
<laughs>
Dobra, dobra, ja A chciałem strzelać i się zjebało wszystko przez to.
No jedna ósemka tam pizda.
Jebać to.
Bez sensu się spieszyłem.
Ja pierdolę.
Ja im więcej czasu mam, tym gorzej to.
Kalmi ciche i dobrze. Attention!
Jezus.
Dobra, nie wiem co odjebałem, chuj mi w dupę, jebać mnie.
Dobra, jestem gejem. Nie, nie, no to się nie da inaczej wytłumaczyć. Jestem gejem.
Ja życzę sobie śmierci po prostu.
W Simsach.
<laughs> Ja pierdolę.
O dobra, bo ja A tam chciałem strzelać, bo mi się pojebało, bo nie grałem tego chwilę, kurwa.
Mam nadzieję, że nie będziecie z zapalniczką odwiedzać, kurwa.
Ale zobaczymy, co się uda z tego nadrobić jeszcze.
Oj, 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 kurwa mać. Ósemka.
Nie było źle.
Trzecie miejsce egzeko, jest w porządku, jest medal.
Siema Buka. Siemanko.
Oj, cztery.
Jakby były kurwa normalnie wcześniej.
No i jest... Ja robię czterdzieści pięć, jestem drugi. Co się kurwa z wami stało?
No ja lecę z gitrem, łeb w łeb.
A kto tam na, na końcu sam wali pięćdziesiątki?
Ja, ja. Bo miałem na początku problem, wiesz?
<laughs> Problem miał
Oj.
Ej, ładnie dałem.
dzieciaczek.
Top dwa, okej.
Aha.
Strzelałem A.
Kurwa, czwarte miejsce!
No widzowie, jakby nie tamten, nie ta trzydziestka szósta pierwsza, to kurwa byłby
Wygrałeś.
Dwa punkty.
potencjał tutaj. O kurwa, zamuliłem pałkę. No,
Ale
No i chuj.
no, no, no.
I ostatniego nie trafiłem.
odjebałem ryż.
Jakby nie tamte,
Jebać mnie.
Kurwa, trzeci!
jakby nie ten początkowy, to...
O, odkułem się, widzowie.
Co, co ty, Janeczku, żeś odwalił?
Ostatni. No nie trafiłem ostatniego.
Kurwa, miałbyś medal, stary, jakbyś trafił.
Kurwa, cu cukier szedł i chuj.
Trochę comeback.
Dobra. Trzeci medal, trzeci medal, widzowie.
A.
Patrzcie.
Tylko srebro. Jebać.
Nie, no spokojnie.
Może w podnoszeniu coś?
O kurwa, ciężary. Ile to zrobiło się?
O,
dwa dwadzieścia?
O, to tu nie ma chuja.
startujemy dwa
Ja robię dwa pięć.
No, coś koło tego.
dwadzieścia.
Tak, ja robię dwa... Ej, dobra, prawdziwy mężczyzna zaczyna od dwa osiemnaście.
O dwa dwadzieścia.
Nie ma chuja dwa dwadzieścia, nie ma opcji.
dwa dwadzieścia.
Jak dwa dwadzieścia ja nigdy nie zrobiłem jeszcze w tej rzeczy.
Dobra, ciężary po złoto.
Ja jeszcze na Jezu nie wstałem.
<laughs> Stary wstał.
<laughs>
On wstał, ty też wstał.
Ciężary po złoto.
Także ja nie będę szaleć.
Nie, ma ktoś może padaczkę, bym go na padzie położył i by mi to wbił?
O, chuj wie ile mam. Nie wiem, no kurwa, przeklikałem.
Co tu się robi? Co tu się robi? Co...
O kurwa, popatrz, co tu się stało. Ja pierdolę, gdzie ta gałka poleciała?
No, sto siedemdziesiąt, bo se kliknąłem i chuj.
Co?
Ja pier...
Ja na dwieście dwanaście palę? Kurwa, jestem gejem? A oni po dwa pięć, sto siedemdziesiąt, Janeczko!
No bo mi się kliknęło!
Mi też się kliknęło przez przypadek. Ale jestem pierwszy na razie.
A ja sto dziewięćdziesiąt pięć miałem specjalnie. Pierwszy raz w historii.
Jak za wolno klikam? Jak wy trzymacie tego pada, że wy tak szybko klikacie, kurwa?
Bokiem.
Bokiem?
Mhm.
Bokiem? Co ci to daje?
A to teraz jak jestem teraz na dole, to też jak najszybciej klikać?
Tak.
Kurwa, znowu krzywo.
O kurwa, krzywa.
Kurwa, śmieć jebany, no!
Nie wstanę. Zestra się, kolana mu jebło, rzepka pękła.
Dobra, mój stary to jest kurwa gej.
Dobra.
dwieście szesnaście.
Mój też, kurwa, mój też jest kurwa gejem.
Jak mówiłem sobie, widzowie, podtrzymuję moje zdanie, że mój stary powinien mnie wytrzeć kurwa w papier dwadzieścia osiem lat temu, w chuj. Że ja, ja wygrałem tą batalię o najlepszego plemnika, to ja kurwa nie wiem.
To też akurat prawda, tu plus jeden.
Kurwa.
Akurat masz sporo racji.
Dobra. Chuj.
Nie ma chuja.
Ja pierdolę, krzywo dałem, no i chuj. A już miałem to podnosić, no i chuj. Ja nie wiem, jak ja wtedy te dwieście dwadzieścia wyjebałem na streamie.
Kurwo jebana, brudna!
Ja kurwa nie mogę tego zrobić teraz.
Dobra, pierdolę.
Jebać mnie w dupę.
Nie. To nie ma sensu.
No nie, ale srebro.
No i kondonek mnie kurwa wyprzedził, łomek, no. Ćwiczyła palce kurwa na sobie i chuj.
Ja
No nie
Ale ciężko,
pierdolę.
wstałem, nie wstałem, no.
ciężko było. W chuj
Jak ma coś
dwa
ciężko było.
zobaczyć, kurwa nic nie zobaczy.
dwanaście był.
Boli cię, kurwa, boli cię.
A ciebie, ty ma, ale to ty masz przetarcia, kurwa.
Boli cię, boli cię. Daj mu się, kurwa,
Kur.
Trzecie miejsce,
pocieszyć jednym medalem.
Dobra, no.
git.
Jak na takie...
Dobra, laścik.
No tak szczerze, to...
Czy nie?